Dzień dobry, miłe panie. Dzisiaj odcinek pod tytułem Krwawienia i miesiączka. Problem największy jest taki, że większość z Was nie wie, gdzie leży norma. I to dzisiaj chciałem powiedzieć i przedstawić i dać parę przykładów. Najpierw zacznijmy od tego, co to jest w ogóle miesiączka. Miesiączka u, u młodej dziewczyny jest to system złuszczania się nabłonka śluzówki, który następuje w wyniku niedokonanej prokreacji, niedokonanej ciąży. I takie krwawienie miesięczne ma miejsce co średnio dwadzieścia osiem trzydzieści dni. Ja tutaj przedstawię macicę. O, proszę bardzo. To jest ta macica, którą w którymś z kolejnych odcinków pokazywałem. Tu jest jama macicy i ta jama macicy jest wyściełana śluzówką. No i ta śluzówka raz na te dwadzieścia osiem trzydzieści dni się po prostu złuszcza i powstaje miesiączka. Czyli ta złuszczona śluzówka tkanka łączy się częściowo z przefiltrowaną krwią i w postaci miesiączki wypada. Wy-, wysuwa się w ciągu kilku dni. Jeżeli teraz mamy na przykład jakąś chorobę, to miesiączka nie jest miesiączką, a jest krwawieniem. Krwawienie, krwawienie może być małe, średnie, duże, bardzo duże. Różnica pomiędzy miesiączką a krwawieniem jest taka, że jeżeli chodzi o miesiączkę, to miesiączka nie krzepnie, a krwawienie pojawiają się skrzepy. One są oczywiście różnej wielkości. Wtedy możemy mieć do czynienia na przykład z mięśniakami, które tutaj, o których też już mówiłem, a nawet czasami z jakąś chorobą nowotworową, tak? Oczywiście dotyczącą, dotyczącą samego tutaj mięśnia macicy. Dobrze. Teraz, jak już to wiemy, to teraz przechodzimy do drugiej, drugiej części, czyli jak w ogóle należy uważać, jakiej wielkości powinna mieć miesiączka. No jest tak, miesiączka normalna w ciągu tych kilku dni, pięciu, powiedzmy sobie sześciu dni, zajmuje objętość około dziesięć mililitrów. Czy to dużo? No, według mnie niewiele. Często, gęsto, jeżeli się w jeden dzień powiększy, ta, ta miesiączka nagle się zaostrzy i, i podwoi się, to nagle myślicie, o Jezus Maria, ja krwawię i nie wiadomo, co się dzieje. Tu jest drugie przedstawienie, tu jest osiemdziesiąt mililitrów potencjalnej, załóżmy, krwi miesiączkowej. I to jest taka górna granica normy na jeden okres. Czyli jeżeli taką krew podzielimy na pięć sześć dni, no to mamy obfitą miesiączkę. Ale to nie jest żadna jeszcze tragedia. Także możecie sobie zapamiętać, to sobie zapiszemy, że w przypadku tej lewej mamy dziesięć mililitrów na okres, to jest taka minimalna, a w przypadku tego drugiego tutaj, drugiej objętości mamy do czynienia z osiemdziesięcioma mililitrami, tak? Bardzo ważna sprawa to jest waga pacjentki. Dla pacjentki oczywiście, która waży czterdzieści osiem pięćdziesiąt kilogramów, taka ilość będzie jeszcze ok. Dla pacjentki ważącej sto kilogramów więcej to w ogóle nie będzie miało znaczenia, ponieważ tej krwi u pani, która waży sto kilogramów i więcej, będzie oczywiście prawie że dwa razy więcej.
Teraz tak, jak można powiedzieć, od kiedy się zaczyna niebezpieczeństwo, bo to jest też bardzo ważne, czyli miesiączkę już mniej więcej określiliśmy, teraz mówimy o krwawieniu, tak? Czyli jeżeli zaczyna się powyżej tych osiemdziesięciu mililitrów, to co tutaj pokazywałem, krwawienie miesięczne, to możemy to już częściowo, w zależności oczywiście od czasu trwania, jego występowania, dodatkowych dolegliwości, jakiejś gorączki, stanów osłabienia i w ogóle zakwalifikować jako krwawienie. W tym pojemniku jest czterysta mililitrów, powiedzmy sobie, płynu odpowiadającego krwawieniu czy miesiąc. Czy to dużo? czterysta czy mało? To tyle można teoretycznie w ciągu miesiąca maksymalnie, no może trochę nawet mniej stracić. A dlaczego akurat czterysta? Bo próbowałem w jakiś sposób znaleźć w literaturze jakieś konkretne liczby dotyczące krwawienia. Jest wyjątkiem sali porodowej, o której też, też, też za chwilę powiem jako ciekawostce. Nie znalazłem, no więc wyszedłem z innego prostego założenia. W Polsce pobiera się krew, honorowi dawcy krwi pobierają około czterystu do czterystu pięćdziesięciu mililitrów krwi pełnej w ciągu sześciu do ośmiu tygodni. Tak? Czyli, czyli osoba dorosła może tyle mniej więcej raz w miesiącu jak gdyby oddać czterysta pięćdziesiąt mililitrów, czyli praktycznie tą objętość. Czyli jeżeli my sobie to policzymy jako załóżmy krwawienie, to mamy górną granicę akceptowalności naszego ciała, jeżeli chodzi o krwawienie. Oczywiście to już powinno wzbudzić niepokój, bo krwawienie w przypadku na przykład wystąpienia raka może być i takie, i takie, i oczywiście może być też maksymalne. Wy nie wiecie, miłe panie, co właściwie każdej z was dolega. Ja oczywiście nie jestem w stanie pomóc każdej, bo to jest oczywiście fizycznie niemożliwe, ale najważniejsze, żebyście były w stanie odróżnić dziesięć mililitrów od osiemdziesięciu mililitrów na cykl po górną granicę krwawienia w ciągu powiedzmy sobie paru tygodni. Jeżeli krwawicie więcej, musicie się bezwzględnie w trybie nagłym zgłosić do lekarza. To jest bardzo istotna sprawa, bo musi być podjęta wa-, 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 dalsza diagnostyka w kierunku potencjalnych chorób. Dla ciekawości teraz powiem o porodzie w ogóle. Poród, średnia utrata krwi w przypadku porodu, jeżeli to jest powiedzmy sobie trzysta, pięćset, czyli można powiedzieć te wszystkie razem płyny mają objętość około pięciuset mililitrów i to jest właściwie taka normalny, normalna utrata krwi w czasie porodu. Kiedy ta utrata przekracza już tysiąc mililitrów, zaczynają się problemy. Powyżej tysiąca pięciuset już pacjentka jest bardzo słaba i praktycznie ma, rzadko kiedy się rusza. No jeżeli oczywiście w ciągu porodu nastąpi utrata powyżej dwóch litrów krwi, no to już jest stan absolutnie alarmowy i ona musi tą krew w jakiś sposób dostać. Także to jest taka ciekawostka, ale to jest oczywiście już nie wasze zadanie, tylko to już lekarz prowadzący poród, czy położna, jeżeli musi kontrolować krwawienie. Pamiętajcie, że ja tutaj mówiłem o krwawieniu w ciągu dłuższego okresu czasu, a w przypadku porodu mówimy to o, o zajściu, które trwa parę godzin.
Czyli mamy już wyjaśnione te sprawy. Dzisiaj więcej nie będę mówił, natomiast małą ciekawostkę historyczną. Mianowicie, ponieważ mój dziadek również był lekarzem we Lwowie przed wojną, drugą wojną światową, nie teraz tą aktualną wojną. W związku z tym leczy, leczono wtedy upustami krwi, czyli temat zbliżony do dzisiejszego. Po prostu pacjent przychodził, no i po prostu upuszczało się mu krew, upuszczało się między dwieście, czterysta, pięćset mililitrów, czyli ty, tyle krwi, co dzisiaj się oddaje. Tą krew oczywiście zbierało się do jakiegoś wspólnego pojemnika. No i mój ojciec mi mówił o właśnie sytuacji, że jako młody chłopak musiał tą krew, ten taki dziesięcio, można powiedzieć, litrowy wiadro krwi wynosić po przyjmowaniu mojego dziadka i do ubikacji wylewał. Także taką ciekawostką historyczną i leczeniem, yy, utaczaniem krwi zakończmy dzisiejszy, dzisiejszą prezentację. Życzę miłego dnia i do zobaczenia następnym razem.